Dzień dobry, cześć, hej moi drodzy, kolejna autoprezentacja samochodu na sprzedaż. Jest to Renault Modus z silnikiem benzynowym o pojemności 1,2 litra, moc 75 koni mechanicznych, w zupełności wystarczająca na ten samochód. Jakąś dynamikę oczywiście możemy osiągnąć, spalanie wtedy wiadomo troszeczkę wzrośnie, ale autko jest naprawdę ekonomiczne, fajnie się tym jeździ, fajnie się wysoko wsiada, wysoko siedzi, wysoko wysiada, naprawdę bardzo fajny samochód. Rok produkcji, tak jak mówiłem, 2007, silnik 1.2, 75 koni mechanicznych. Autko, tak jak widzicie, tak samo jest prowadziłem, tylko na kołach stalowych zimowych. Oczywiście teraz jest <clears throat> są założone alufelgi, to są alufelgi 16-calowe z oponami letnimi. Oczywiście do samochodu kupujący dostaje oczywiście drugi komplet kół na zimę już na feldze stalowej, więc tak naprawdę full wypas. Przejdźmy sobie do jakiegoś wyposażenia. 16-calowe felgi aluminiowe. Jeśli chodzi jeszcze o zewnątrz, to mamy tutaj bardzo fajną, ciekawą opcję. Mamy kamerę cofania oraz czujniki parkowania, co jest kurde nieskazitelnie fajne. Ten Modus jeszcze został wyposażony w mocowania na bagażnik rowerowy. Tutaj mamy jedno, tam z drugiej strony drugie. Pod spodem mamy wtyczkę pod po prostu wiązkę elektryczną. Tego bagażnika niestety nie mam. Już wam zaprezentuję, to się po prostu wypina. I tutaj mamy mocowania. Bagażnika tego niestety nie dostałem, klient w Niemczech też tego nie miał, ale jeżeli ktoś planuje zakup małego samochodu, żeby mógł sobie przemieszczać rower, gdzieś sobie pojeździć, oczywiście dla zdrowia, to jak najbardziej zapraszam. Autko całe, no w 90% w oryginalnym lakierze, malowana tutaj była przednia maska. Gdzieś tam na niej jest około 220 mikronów. Poza tym cały samochód w oryginalnym pierwszym lakierze. Myślę, że jak na auto z 2007 roku malowana tylko i wyłącznie maska, to jest bardzo fajnie. Poza tym auto całe w oryginale, tak jak mówiłem, prezentuje się bardzo fajnie, kolor niebieski metalik. Autko oczywiście zarejestrowane w Polsce, jestem jego pierwszym właścicielem, sam ten samochód sprowadziłem z Niemiec, tym się zajmuję zawodowo. Tak jak widzicie, autko bardzo ładnie się prezentuje. Przejdziemy sobie teraz do wnętrza, zobaczycie, jak tam to wszystko wygląda. Co do bagażnika, bagażnik możemy sobie otworzyć na dwa sposoby. Pierwszy to jest ten sposób. Gdzieś do dłuższych przedmiotów, przewożenia dłuższych przedmiotów myślę, że się przyda jak najbardziej. Drugi to już jest po prostu standardowe otwarcie bagażnika. Bagażnik też duży jak na taki malutki samochód. Oczywiście półeczka, trójkąt, apteczka, wszystko klient ma. Tutaj mamy wszystko, co potrzebne.
Czyli lewarek, klucz i tak dalej. Wszystko w tym samochodzie jest tak jak należy. Niczego tutaj nie brakuje. Tutaj jest ta kamera cofania, o której wspominałem, czujniki parkowania, oczywiście cała elektryka, wszystko jest sprawne. Cztery elektryczne szyby, środek w kolorze jasnym. Nie przeszkadza to w niczym, ponieważ jest bardzo czysty. Autko świetnie utrzymane. Myślę, że to wygląda ten samochód tak bardzo dobrze ze względu na swój niski przebieg, który zaraz zobaczycie. Włączymy sobie zapłon. 98 057 km, dokładnie tyle. Tutaj mamy kamerę cofania, o której wspominałem. Wszystko tutaj działa. Radio, kierownica w żadnym stopniu nie wytarta, bardzo fajnie wygląda. Tutaj, o, już przekręcę kierownicę, mamy sterowanie radiem. Zobaczcie, wszystko tutaj działa. Całe sterowanie, manetki, kierunki, światła. Oczywiście klimatyzacja, co jest ogromnym plusem tego samochodu. Klimatyzacja, już Wam mówię, jest nowa klimatyzacja, nowa chłodnica klimatyzacji. Jest zrobiona szczelność, odgrzybienie. Klimatyzacja działa tak jak należy i można cieszyć się spokojną, przyjemną jazdą. Tutaj mamy dwa cup holdery, możemy mieć dwa cup holdery. Tutaj jest jakaś popielniczka, która nie była używana. W tym modusie mamy jeszcze podłokietnik wysuwany. Tutaj mamy gniazdko, zapalniczki, jakiś tam schoweczek na monety, jeszcze jeden schowek dodatkowy. Elektryczne szyby, cztery szyby w prądzie. Jakiś tam schowek pod nogami kierowcy, pod nogami pasażera oczywiście też jest ten sam schowek analogowo. W aucie wszystko jest na tak. Tak wygląda wnętrze. Zobaczcie teraz deskę. Wszystko jest czyste, niewytarte, bez jakichś dziur. Tak jak mówiłem, ten schowek jest tak samo tutaj. Tutaj mamy jeszcze jeden takie wcięcie w fotelu, też jakiś schowek z takim pasem zabezpieczającym. Schowek bardzo duży. Tutaj mamy kluczyk jeden, klucz drugi, więc do tego samochodu są dwa komplety kluczy. Tu czujnik lakieru potrzebny, że tak powiem, zaraz sobie zobaczycie, jak będę ten samochód mierzył. Książka serwisowa oczywiście jest, wszystko mam w domu, więc na końcu prezentacji też sobie to zobaczycie. Przejdziemy sobie teraz jeszcze pod maskę. Pod maską auto prezentuje się równie dobrze. W tym samochodzie został wymieniony olej, filtr oleju, filtr powietrza oraz filtr kabinowy. Wszystko na gotowo dla klienta. Na dzień dzisiejszy auto nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Muszę też wspomnieć tutaj o tej naklejce 73 tysiące w 2014 roku wymieniony rozrząd. To jest kolejny plus tego samochodu.
Wszystko wiecie o tym samochodzie, silnik chodzi równo, bez żadnych zgrzytów, normalna praca, taka jak powinna być. No przy tym przebiegu nie musimy się o nic martwić. Jeżeli chodzi o zawieszenie i inne podzespoły, wszystko jest sprawne autko. Niecały miesiąc temu przeszło badanie techniczne, pozytywnie oczywiście, więc nie mamy się tutaj do czego czepić. Wygląda, widzicie, musicie mi sami przyznać, że bardzo dobrze jak na swoje lata. Także w razie czego jestem do Waszej dyspozycji. Oczywiście transport samochodu na terenie całej Polski jest gratis, co jest kolejnym plusem. Tak jak mówiłem, drugi komplet kół, wszystko na gotowo dla klienta. Klient żadnej złotóweczki nie musi do tego samochodu dokładać. W razie czego jestem do Waszej dyspozycji. <clears throat> Przepraszam. Życzę dużo zdrowia. Trzymajcie się. Hej.